No. No. Nie no. Jakoś idzie. Czesio uważa, że nie jest źle. Czesia taktyka dobra. Czesia piłkarze jakoś tak... Nie tak.
Trenerze, jest dwa zero dla Argentyny. Musimy coś zmienić.
Czesio nie zmienia. Czesio pewny swego.
Nie mieliśmy piłki od dwudziestu minut.
Czesio nie rozumie, dlaczego Argentyna nadal atakuje.
Musimy coś zmienić, na Boga!
Dobrze, Czesio zmieni. Czesio zmieni Krychowiaka za piątka.
No ale...
Jest siedem pięć.
Co siedem pięć?
Czesio prowadzi z Meksykiem siedem pięć.
Jak?
W żółtych kartkach. Jak Krycha dostanie czerwoną, to odpadamy.
Jak Meksyk strzeli bramkę, to też odpadamy.
Nie strzeli.
Strzeli.
Nie strzeli.
Mogą strzelić.
Mogą, ale nie strzelą.
Panie selekcjonerze, błagam.
Joe, opanuj się. Czesio ma wszystko pod kontrolą.
Uff.
Ale było ciężko.
Wygraliśmy zero dwa! Trochę abstrakcja, ale heroiczna obrona w wyniku zero dwa. Awans imienia Wojciecha Szczęsnego. Wojtek, nasz bohaterze!
Gracias.
E tam, dzień jak co dzień.
Brawo Wojtek!
Brawo Wojtek! Podziękujmy Wojtkowi, wszyscy razem.
Dzięki Wojtek!
Dzięki Wojtek!
Hihihi.
Kolejny obroniony karny.
Co tam z tym Messim się wydarzyło? W ryj Pigmeja trafił.
Panowie, niektórzy mówią, że nie można Messiemu wyjebać w mordę na polu karnym. Ale to nieprawda. Można, tylko trzeba później obronić karnego. Na tym polega odpowiedzialność.
Mądre słowa.
Panowie, co ja mogę wam powiedzieć? Oto pan Salem Al-Dawsari. Proszę, każdy dziękuję panu Arabowi. Dziękujemy panie Arab.
Dziękujemy, panie Arab.
No, a to jest pan Hervé Renard, trener Arabii. Proszę, dziękujemy. Dziękujemy, panie Renard.
Dziękujemy, panie Renard.
Si j'étais mené, on ferait exploser tout le monde.
Już, już, spokojnie, pogadamy w grudniu. Oj.
Jakby co, to znam świetnie francuski.
Szczęsnemu już dziękowaliście?
Tak, już dziękowaliśmy.
No, to jedyna rzecz, którą dziś dobrze zrobiliście. Panowie, oczy krwawią. Czyje? Na pewno nie twoje, bo ty już chuja widzisz na tym boisku. Co? Czesio, mój ty, kierowniku sklepu mięsnego. Czesio nie wie, czy to dobrze.
Chyba komplement. Ciężko stwierdzić.
Zarżnąłeś nasz futbol jak dobrego świniaka.
Jednak nie.
Czesio cel osiągnął.
Trzeba się cieszyć.
Czesio zwycięski. Kurwa! Co to jest za styl w ogóle? Czesio gra niski pressing. Chyba depressing. Oglądać to, to trochę jak walenie konia do Rafalali. Ogólnie wstyd, no ale efekt końcowy ważny. Odruch wymiotny. Jak twoja gra. Kiedy gramy z Francją?
Grać to nie wiem, ale biegać będziemy w niedzielę.
Jaka Francja? O czym wy myślicie?
Premia.
Za co? Za awans. Co?
Prezesie, dostaniemy wszyscy pieniądze za awans do jednej ósmej mundialu.
Ech, no dobra. Idę za to wypić.
Idę zapalić.
Czesio idzie coś zjeść.
I ogólnie tu sejdy.
Hmm, ta Rafalala to taka nie najgorsza.
Raz, dwa, trzy, cztery! Czesiu, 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 dzisiaj wygra Polska. Kibicują wszyscy, nawet Matka Boska. Ubierz szalik, czapkę, wypij piwo grzane. W listopadzie mundial, mamy przejebane. Siedzisz sobie w domu, zimno jak cholera. Czekasz już na Meksyk.